Czołem, witam w Starym Wspaniałym Świecie i dzisiaj porozmawiamy o karabinie traperskim na grubego zwierza. Porozmawiajmy o Hawkenie i z czym to się je. Wśród ludzi interesujących się bronią czarnoprochową, bronią starodawną, znany jest model Hawken. Karabin Hawken to był karabin, który był najbardziej popularny w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku i jeszcze do, powiedzmy, do końca dziewiętnastego wieku miejscami był używany. Karabin, który zyskał największą popularność wśród ludzi gór, traperów, ludzi, którzy zajmowali się polowaniem, zastawieniem sideł i handlem futrami. Na początku dziewiętnastego wieku bracia Hawken, e, pisane Havken, czyli przez niektórych wymawiane Hawken, ale to, to W tam jest nieme. Amerykanie na to mówią Hawken i warto tak mówić, tak sądzę. Bracia Hawken założyli manufakturę i zaczęli produkować broń dla traperów, ludzi gór. Po prostu zwęszyli interes na początku dziewiętnastego wieku i te ich karabiny były produkowane aż do wojny secesyjnej, kiedy manufaktura została sprzedana. Istnieje pewne wyobrażenie co do tego, jak powinien wyglądać karabin Hawken. Są pewne parametry techniczne, które te karabiny zwykle spełniały, ale sprawa rozbija się o to, że to była manufaktura. Oni produkowali broń ręcznie i tak naprawdę każdy karabin był inny. To nie była produkcja masowa, to nie była produkcja na wielką skalę, taka jak weszła na przykład w czasie wojny secesyjnej przy produkcji Sharpsów. Oczywiście parametry czy projekt broni był wspólny dla większości tego typu karabinów. Były to karabiny, które ważyły cztery i pół, pięć, sześć kilogramów. Miały łoże kończące się mniej więcej w połowie lufy. Kaliber czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, były też większe kalibry, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt. Lufa była długa, miała od trzydziestu cali wzwyż. I karabin, pomimo tego, że ważył około cztery i pół kilograma, to był uważany za lekki, poręczny, taki, z którym można iść w góry skaliste i polować na górskie kozice na przykład. Skok gwintu dla tych, którzy się interesują bardziej bronią czarnoprochową, wynosił zwykle jeden do czterdziestu ośmiu, e, czyli nie był to ani bardzo szybki, ani bardzo wolny gwint. Przewidziany był do strzelania kulami na flejtuchu, ale później można było zaadaptować go do strzelania pociskami, kiedy pociski stały się bardziej popularne. Karabin zwykle miał przyspiesznik typu niemieckiego, czyli osobny język do naciągnięcia sprężyny i potem drugi język spustowy już do oddania strzału. Na początku te karabiny były skałkowe, potem jak upowszechniły się kapiszony, to stosowane były z zamkiem kapiszonowym, tak jak mamy tutaj. No dobra, to jest taki krótki rys historyczny tego, czym mniej więcej jest karabin typu Hawken.
Ale sprawa nie rozbija się tutaj o historię. Ja nie jestem odtwórcą historycznym, nie należę do Bractwa Kurkowego, tylko jeżdżę czasami na wyprawy, na których broń czarnoprochowa służy mi do polowania, do tego, żeby się wyżywić, ewentualnie w jakimś bardzo nieprawdopodobnym przypadku obronić przed atakiem dzikiego zwierzęcia, niedźwiedzia albo e, dzikiego kota, pumy gdzieś w górach skalistych w Stanach Zjednoczonych. Jak widzieliście, jak opowiadałem wam na poprzednich filmach, najczęściej na tego typu wyprawach byłem ze strzelbą gładkolufową, dwururką, która jest bardzo uniwersalnym narzędziem. Pozwala załadować się drobnym śrutem, grubym śrutem, pełną kulą, nawet jakimś pociskiem potężnym. W związku z tym może służyć do polowania na drobną zwierzynę, na grubszą zwierzynę, do samoobrony przed niedźwiedziem, potworami różnymi. Ale jej główną wadą jest to, że nie jest zbyt precyzyjnym narzędziem. Ten strzał kulą albo pociskiem jest taki trochę na słowo honoru. Pocisk albo kula nie są stabilizowane poprzez ruch obrotowy, bo strzelba nie ma gwintu, nie nadaje pociskowi ruchu obrotowego. W związku z tym jest to ze, ze samej natury rzeczy broń do strzelania na niewielkie odległości. Na niewielkie odległości i z niezbyt dużą precyzją. Karabin natomiast ma gwintowaną lufę i właśnie od zawsze był e, narzędziem myśliwskim do precyzyjnego strzelania, do takiego strzelania, żeby można było na większą odległość, na pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto metrów albo nawet dalej, oddać bardzo celny strzał. Do tego z mojego punktu widzenia powinna być to broń lekka, taka, żeby była poręczna, żeby można z nią było chodzić przez cały dzień albo nawet całymi tygodniami po górach skalistych, żeby nie miała zbyt długiej lufy i żeby była niezawodna. Zacząłem się więc interesować karabinkami różnego rodzaju, zainteresowały mnie Hawkeny, no i zależało mi na broni, która byłaby ze stosunkowo krótką lufą, jak najkrótszą tak naprawdę, żeby była to broń jak najlżejsza, ale jednak żeby była wciąż celna, żeby miała stosowny kaliber, taki jaki pozwala prawo w Idaho, w Stanach Zjednoczonych, żeby można było polować z taką bronią. I żeby miała odpowiednią moc obalającą, to znaczy, żeby można było do niej nasypać wystarczająco dużo prochu i rozpędzić ten pocisk do konkretnych prędkości. Mam więc przed wami karabinek firmy Investarm, który nazywa się Hawken Hunter. To jest wersja pięćdziesiąt, czyli kaliber pięćdziesiąt. Broń kapiszonowa z przyspiesznikiem. Lufa ma zaledwie dwadzieścia jeden cali długości, a broń zaledwie trzy kilogramy wagi, co dla mnie było bardzo ważne. Różnica w porównaniu z historycznymi Hawkenami jest taka, że one miały zwykle po trzydzieści cali albo e, dłuższe lufy. Lufy miały trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści cali długości. Tu mamy dwadzieścia jeden, więc jest o wiele krótsza lufa. E, o jedną trzecią krótsza niż takie najkrótsze w tych Hawkenach historycznych.
Ale z drugiej strony one ważyły po cztery i pół kilograma i było wiele dłuższe. Ten waży zaledwie trzy kilogramy. Takie długie lufy w historii broni czarnoprochowej wynikały z tego, że ludzie chcieli, aby broń miała wystarczającą energię, żeby była wystarczająco mocna, a im dłuższa lufa, tym większa prędkość wylotowa pocisku. Ale z drugiej strony oni nie mieli narzędzi do tego, żeby zmierzyć tą prędkość wylotową pocisku. W związku z tym wole, woleli być po, po bezpiecznej stronie, żeby ten pocisk na pewno leciał z dużą prędkością, natomiast nie byli w stanie tego zweryfikować, jaka lufa, jak krótka lufa jest wystarczająco e, długa, tak? Czy może zamiast tych trzydziestu, czterdziestu cali lufy wystarczy nam dwadzieścia cali lufy i może ten pocisk leci z wystarczającą prędkością. Dzisiaj przy pomocy chronografu jesteśmy w stanie to sprawdzić. Gdyby ktoś jednak twierdził, że w związku z tym to nie jest wierna replika, to powiem, że no, te karabinki wszystkie różniły się między sobą. Nie było fabryki, która by tłukła wszystkie identycznie. W związku z tym z pewnością zdarzały się takie kruciaki jak ten. Po prostu przez większość pewnie uznawane za niewystarczające, za jakieś kiepskie, ale na pewno taka krótka broń była używana. Inne różnice, które mm, różnią tą broń od takiej broni, jak sobie wyobrażamy, taki najbardziej historyczny Hawken, mimo że coś takiego tak naprawdę nie istnieje, bo każdy się różnił trochę od siebie, to tutaj mamy gumową stopkę, co mi się nie za bardzo podoba. Wolałbym taki e, starodawny styl kolby kończącej, e, kończącej się w, w starodawnym stylu. Tu mamy dosyć współczesną gumową stopkę, ale z drugiej strony w dziewiętnastym wieku guma już istniała, była wynaleziona, więc można sobie wyobrazić, że ktoś tam sobie dosztukował kawałek gumy, żeby go broń za bardzo nie kopała w ramię. Mamy też regulowane przyrządy celownicze, które mogą się wydawać nie do końca historyczne, ale w dziewiętnastym wieku istniały już regulowane przyrządy celownicze, więc można sobie wyobrazić, że ktoś sobie z czasem dosztukował takie przyrządy do, do posiadanego po dziadku Hawkena. Skok gwintu tu jest jeden do czterdziestu ośmiu, więc jest jak najbardziej historyczny. Eee, Kaliber wynosi pięćdziesiąt, więc jest też jak najbardziej w zakresie historycznie używanych kalibrów. No i to tyle. Pozostaje nam zabrać tego małego diabła na strzelnicę i zobaczyć, jak się sprawdza, jakie energie on generuje, e, czy jest celny, e, czy spełnia wymogi stawiane broni czarnoprochowej do polowania w, w Stanach Zjednoczonych, a także czy spełnia wymagania e, stosowane wobec broni palnej do polowania w Polsce. Wszyscy powiedzą, Jezus Maria, jak to? Przecież w Polsce nie można polować z bronią czarnoprochową.
No nie wolno, nie wolno. Takie są przepisy, że z bronią czarnoprochową w Polsce polować nie wolno. Ale są pewne wytyczne w ogóle do broni palnej, ile ona powinna mieć energii, żeby była dopuszczona do polowania. I zobaczymy, czy taki jakiś dziwny czarnoprochowy karabinek, czy on aby nie ma wystarczającej energii do tego, żeby można byłoby polować z nim w Polsce, gdyby zmieniły się przepisy. Czy jest wystarczająco celny? Nie jest to uwaga nie na miejscu, bo na przykład w Finlandii e, można polować z bronią czarnoprochową, jeżeli ma się stosowne uprawnienia i jeżeli ta broń czarnoprochowa spełnia te same wymagania energetyczne, które są stosowane do broni współczesnej. Według nich, jeżeli broń czarnoprochowa generuje takie same zakresy energii, co broń współczesna, to jest tak samo dobra i z nią można polować. Przekonajmy się, jak to wygląda w przypadku tego karabinu. To jest kaliber pięćdziesiąt. Nasypiemy więc czterdzieści osiem granów prochu czarnego. Strzelamy pociskiem kalibru pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt pięć granów ołowiu. Jest to pocisk typu Real, czyli są dwa rowki do smarowania i jest taki stożkowy czubek, ale nie do końca. Na końcu, na końcu jest płaski. Podstawa pocisku też jest płaska. Pocisk powinien wchodzić do lufy ciasno, powinien być trochę nadkalibrowy. Tutaj wchodzi nam tak mieszane też połączenie. On jest trochę ciasny, trochę luźny. Nie jest do końca ciasny tak, jakbym chciał. Dlatego dodatkowo używam przybitek filcowych, które też mogę zasmarować, więc jest łatwiejsze, szybsze ładowanie i dzięki temu mam nadzieję, że są trochę bardziej uszczelnione gazy spalania.
tysiąc sto dziewiętnaście stóp na sekundę. Na ekranie wyświetla Wam się energia tego pocisku i będziemy też w stanie powiedzieć, czy ten pocisk spełnia warunki wymagane do myślistwa, bo są pewne e, określone w prawie polskim. Gdyby kiedyś chciano stosować broń czarnoprochową do polowań w Polsce, no to ciekawe byłoby, czy ta broń by spełniała warunki energetyczne, które są określone. I powiem Wam też, czy to jest wystarczające do polowania w Stanach. Tamta naważka, którą zmierzyliśmy, to była taka, powiedzmy, na strzelnicę albo do polowania na jelenia, a gdybyśmy z tej broni chcieli polować na niedźwiedzia czarnego, baribala, i chcielibyśmy mieć maksymalną dopuszczalną w tej broni energię, no to możemy spróbować. Na przykład tu mam teraz siedemdziesiąt dwa grany prochu czarnego i takiego słodziaka. To też jest pocisk Real kaliber pięćdziesiąt, ale on jest o wiele dłuższy i ma trzysta siedemdziesiąt pięć granów. Spodziewam się straszliwego odrzutu, bo ta broń jest bardzo lekka, pocisk jest bardzo ciężki i prochu jest bardzo dużo. Nie było tak źle. tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć stóp na sekundę, czyli szybciej niż tamte i dużo ciężej. Tak źle nie było, ryja mi tak bardzo nie sponiewierało.
Dobra, zobacz. To był pierwszy strzał, kiedy w ogóle nie wiedziałem, jak, jak są ustawione przyrządy celownicze. E, potem był drugi, trzeci, czwarty. Potem przestawiłem szczerbinkę tu, tu i tu. I teraz jeszcze raz przestawię szczerbinkę i może będzie strzelał w, w punkt celowania. E, tu był punkt celowania. To jest czterdzieści osiem granów wezuwitu i dwieście pięćdziesiąt pięć granów ołowiu. To jest skupienie na tarczy z dwudziestu pięciu metrów, z podpórki, tak jak widzieliście, po ustawieniu przyrządów celowniczych. Tym razem strzelałem z podpórki, żeby więcej wiedzieć o broni, a trochę mniej o sobie. To znaczy, żeby trochę zminimalizować błąd użytkownika i trzęsącej się ręki z wolnej ręki. Tylko strzelałem z podpórki e, i mamy takie skupienie celowane tutaj. Przyznam, że ta tarcza jest bardziej przeznaczona do przestrzeliwania broni z celownikiem optycznym współczesnej, bo jak się strzela z otwartymi przyrządami celowniczymi, tak jak w naszym broni, no to to kółko to tak majaczy. No widać je, można to tak zestroić przyrządy, żeby one się chowały wewnątrz tego kółka, ale to jest takie na słowo honoru. Eee, teraz zmienimy pocisk, damy ten cięższy pocisk i trochę więcej prochu. Zobaczymy, czy to się zrównoważy, czy te pociski nadal będą latały mniej więcej tutaj w cel, jeżeli damy sześćdziesiąt granów prochu i o połowę większy pocisk. Tutaj mamy pięć strzałów z podpórki, też z dwudziestu pięciu metrów, tylko z dużo cięższym pociskiem i trochę prochu podsypane jest. Tego prochu powinniśmy podsypać trochę więcej, gdybyśmy chcieli, żeby broń strzelała w ten sam punkt z tymi samymi nastawami e, przyrządów celowniczych. Myślę, że strzelimy teraz na pięćdziesiąt metrów. Zobaczymy, czy da się trafić w ogóle do czegoś.
Było!
Pięknie. Iha!
Proszę!
No, ładna zabawka. Mówisz, strzelamy.
Strzelamy do gongu.
No dobra.
Trafiony, zatopiony.
Bardzo ładnie.
Jak tam?
No, przyjemnie.
Kopnęło?
Troszeczkę, ale chyba tak powinno być.
Czujesz dziwny smród? To filc się spalił. Jak dajemy przy, przybitkę filcową, to ten smród jest taki inny trochę.
Nie. Nie przeszkadza mi. Dobra, ale fajna zabawka. Strzelałbym. <laughs>
No dobra, postrzeliliśmy trochę z tej broni. Z dwudziestu pięciu metrów, z pięćdziesięciu metrów. Okazało się, że jest bardzo celna na dwadzieścia pięć metrów. Na pięćdziesiąt metrów też jesteśmy w stanie regularnie, powtarzalnie trafiać w gong takiej mniej więcej wielkości, co jest bardzo dobrym celem już myśliwskim. Jeżeli chcemy polować na jelenia, trafić na komorę, na płuco, na serce, no to cel takiej wielkości, jeżeli jesteśmy w stanie powtarzalnie trafić z pięćdziesięciu metrów, sprawia, że ta broń jak najbardziej nadaje się do polowania. Jeżeli chodzi o energię, to w Stanach Zjednoczonych nie określa się energii, jaką powinna mieć broń czarnoprochowa, żeby można było z nią polować. Oni wychodzą z założenia, że z takiej broni czarnoprochowej polować jest o wiele trudniej, w związku z tym o wiele mniej ludzi będzie to robiło, w związku z tym wpływ na środowisko będzie mniejszy. A z drugiej strony jest to sport o wiele bardziej wymagający. Uwaga, oni tak właśnie nazywają polowanie. Dla nich polowanie to sport. E, i na przykład sklep sportowy, Sportsman's Warehouse, no to jest sklep z artykułami myśliwskimi. To nie jest żaden Decathlon, tylko Sportsman's Warehouse to jest sklep z bronią i ze sprzętem myśliwskim. Oni więc uważają, że polowanie z bronią czarnoprochową jest sportem o wiele bardziej wymagającym. Mają o wiele łagodniejsze i o wiele dłuższe okresy łowieckie. Jest jakby promowany ten sposób myślistwa. Nie chodzi o to, żeby pójść do lasu i jak najłatwiej zatłuc zwierzę, tylko żeby to było jak najtrudniejsze i żeby przynieść do domu e, tuszę do zjedzenia przez następne kilka miesięcy. Amerykanie więc określają, że broń czarnoprochowa do polowania musi mieć kaliber co najmniej czterdzieści pięć, jeżeli jest stosowana do polowania na e, jelenie, I co najmniej kaliber pięćdziesiąt, jeżeli jest używana do polowania na czarne niedźwiedzie. Natomiast jeżeli by założyć, że taka broń byłaby dopuszczona do polowania w Polsce, no to wtedy pytanie jest, czy ona wystarczająco jest energetyczna, czy spełnia te wymagania. No i my żeśmy zmierzyli pocisk z odległości dziesięć metrów od lufy, osiągnął energię tysiąc sześćset dwanaście dżuli. I można sobie przeliczyć, są takie kalkulatory balistyczne, które pozwalają obliczyć energię pocisku na przykład po przeleceniu stu metrów. I po przeleceniu stu metrów ten pocisk miałby energię tysiąc sto szesnaście dżuli, a w polskim prawie wymóg jest określony, że pocisk musi mieć co najmniej tysiąc dżuli po przeleceniu stu metrów. Czyli ta broń, ta broń spełnia ten warunek i to nie była maksymalna naważka prochu dopuszczona dla tego karabinu. Nasypałem siedemdziesiąt dwa grany prochu, a osiemdziesiąt granów to jest maksymalna dopuszczalna naważka, więc jeszcze dziesięć procent prochu więcej byłoby. Czy to byłoby dziesięć procent więcej energii, to trzeba zmierzyć, no ale na pewno nie byłoby to energii mniej. Można więc spokojnie powiedzieć, że taki karabinek niepozorny, trzykilogramowy, ładowany odprzodowo, jest bardzo celny, jest bardzo zabójczy, jest jak najbardziej nadającym się karabinem na daleką wyprawę. Ten egzemplarz, ja nie wiem, czy to dotyczy, dotyczy wszystkich egzemplarzy tej firmy, tego modelu, czy dotyczy tego, tej konkretnej sztuki. Ten egzemplarz ma swoje wady, które wymagają wizyty u rusznikarza, bo póki co on się nie nadaje na żadną wyprawę. Po pierwsze, jak, jak odciągniemy kurek, no to tu jest za mało miejsca, żeby założyć kapiszon. Nie da się założyć kapiszonu w pozycji bezpiecznej. E, trzeba go odciągnąć już do pozycji strzeleckiej, co jest niebezpieczne. No, zakładanie kapiszonu na nabitą broń w pozycji kurka gotowej do strzału to nie jest dobry pomysł, a niestety tu trzeba tak robić. Ale jeszcze większym problemem jest to, że tu jest chyba za słaba sprężyna na ciągu kurka. On rzeczywiście się tu dosyć łatwo naciąga. I kiedy próbuje oddać strzał i kurek spada na kapiszon, to kapiszon nie wypala i to się wydarzyło wielokrotnie w czasie treningu. Tak mniej więcej raz na cztery razy on nie pali, zgniata ten kapiszon, on uderza go za słabo, bo kapiszony wcale nie są tak czułe, jakby się nam wydawało. One potrzebują naprawdę silnego uderzenia. I tutaj to uderzenie jest za słabe. No i albo za trzecim razem w końcu ten kapiszon wypala, albo już jest tak zmasakrowany, że trzeba go zdjąć i założyć nowy, co jest bardzo niebezpieczne, bo Ten materiał inicjujący z kapiszona po tych trzech, pięciu, siedmiu uderzeniach kurkiem jest wprasowany w kominek. Tam jest wprasowany manic-, materiał inicjujący, a my manewrujemy bronią, która jest nabita i próbujemy zdjąć ten kapiszon i założyć nowy. To jest ekstremalnie niebezpieczne. Wtedy trzeba pilnować się straszliwie. Cały czas broń może wypalić w każdej sekundzie, kiedy my nie jesteśmy złożeni do strzału, tylko manipulujemy przy zdejmowaniu kapiszonu. No to dyskwalifikuje tą broń nie tylko na polowanie czy daleką wyprawę, ale nawet na regularne strzelanie na strzelnicy. Więc będę się musiał z nią wybrać do rusznikarza, żeby to naprawić. Może będzie wymagało to wymiany sprężyny na jakąś mocniejszą, albo nie wiem czego, ale na pewno coś trzeba z tym zrobić. To jest też taka rzecz mało oczywista, ale rzeczywiście przekonuję się z bronią czarnoprochową, że ona dosyć często taka prosto wyjęta z pudełka, to na wyprawę się nie nadaje. Ta broń jest, te sztuki są nie do końca przygotowane. Albo spust jest za twardy, taki, że praktycznie niemal się nie da go pociągnąć, jak widzieliśmy w filmiku o strzelbie Pedersoli Coach. Albo tu jest za słaby kurek, żeby zbijać kapiszony. Albo spada nam pin w mechanizmie, tak że nagle przestaje działać język spustowy. Moim zdaniem to nie dyskwalifikuje tej broni, ale trzeba mieć świadomość, że jeżeli wybieramy się na daleką wyprawę, albo nawet, no nie wiem, tą broń chcemy mieć do obrony miru domowego, czy do czegoś takiego, no to trzeba ją przestrzelać, trzeba ją trochę pokatować na strzelnicy, trzeba znaleźć wszystkie jej wady, błędy, a potem iść do rusznikarza i je wszystkie naprawić, tak żeby naprawdę stała się niezawodną bronią. I myślę, że ten karabinek stanie się niezawodną bronią. Eee, jest bardzo fajny. Ta gumowa, ta gumowa stopka trochę mnie razi, ale tak poza tym to jest bardzo zgrabne, e, diabelnie celne i zabójcze urządzenie. A jeśli chodzi o ten dziwny hełm, to jest hełm niemiecki z okresu pierwszej wojny światowej, model M szesnaście. No i w, nie wiem czy za tydzień, ale na pewno niedługo przekonamy się, jaki będzie wynik pojedynku pomiędzy hełmem stalowym a bronią czarnoprochową. Czy stalowy hełm obroni nas przed Remingtonem?